Odcinek zawiera kontrowersyjne poglądy, masę przekleństw. Jeśli nie zgadzasz się na to, zrezygnuj z dalszego oglądania, chociaż pewnie będziecie żałować. Powitać? Krzysztof, otwórz.
Nie już. Nie, bo się obrazi. Nie, bo się obrażą, nie.
Da, dawaj, dawaj.
Nie.
Dawaj. Patrzcie te grube świnie. Ju, już leża. Gruby, co ro... Artur, Artur, nie robisz, co robisz? Leża. Dziesiąta rano, byłeś u gołębi? Ni, leża.
Wariaty.
Pokaż te, ten twój, ten twój świńskie mordę. Świ...
Nazywam się Bula Manfred.
I weź te fetory, bo dupi to jak z murzyńskiej chaty.
Dobrze, że z muzyki.
Ale czekajcie, bo jesteśmy u Krzysztofa. Wam pokażę takiego hyrca. Teraz. No takie ciostko. Obie strony hurikan. Bo tu Krzysztof ma wszystkie, bo to yy, gonią się tam jajka, po, yy, nie, lotniki jeszcze nie, nie poznosiły jajek. Gonią się i same chuderlaki, tak jak u mnie, nic nie żreją. O ten toko bułko. <laughs> No i co się okazuje, że po sezonie zaraz jedzie do Wszechmogącego. Mistrzostwo świata ten gołąbek jest. I Mudek, Mudek jedzie e, po nim e, w kwietniu, na koniec kwietnia, a rodzice są w Polsce. No i też Mudek e, po rodzicach. A to tak leciało. O, jeszcze jeden. Krzysztof, mogę go wypuścić? Wariot. No tam drzwi zostawiłeś otwarte.
A tu, tu Krzysiek ma taką samicę. To jak przylatuje z lotu, to e, siada mu na kubek z kawą. <laughs> Warioty te gołębie są. Dobra.
Wariaty, kurwa.
Dobra, be, ne. E, nie, czekajcie.
Chodź.
Z ojcem Szpaka pojedziemy dzisiaj na ryby. Łososie walą jak, jak, jak wariaty. Do portu. No i później na jeziorko, na szczupca. Szczu, szczupak już.
A Majło się nie mieści tam, zobacz.
No, <laughs> to, to właśnie on się tam nie, nie, nie mieścił w, w ten, w kanał, ale już w las. Taki kafar. Dzisiaj to już na bank coś złapiemy. E, to wam e, pokażę te bydlołki. Tam e, dzisiaj rano dzwoniliśmy do wujka od Szpaka. No to zachwycony jestem filmikiem. A tam już tysiąc, w dwanaście godzin jest tysiąc osiemset wyświetleń. No to zachwycony jest, nie? Zachwyceni są. Jakiego by wam tu knifa sprzedać na szybko? O! Bo tam wczoraj ktoś zamieścił zdjęcie i poprosił o komentarz, czy może być gołąb na szaro pomalowany. Znaczy gołębnik. No i, pa i patrzcie, jak jest u Krzysztofa. No i ja tam, ja tam napisałem, że Van de Page ma na szaro, a wloty ma na kolor pomarańczowy. No i czemu na pomarańczowy? No to mówię, że gołębie nie rozpoznają kolorów, ale jak jest na pomarańczowo, to, to, to jest taki odblask, to one z daleka to widzą i walą prosto w dechę, tam nie przesiadują na dachu albo coś takiego. Wal, walą prosto w dechę. No i ktoś mnie się tam pyta, ale po co?
Po tym niebieskim.
Bez sensu, przecież to odstraszający jest kolor. <laughs> No właśnie nie jest odstraszający. No, no gołębie właśnie dzięki temu walą prosto w dechę. O, już tu fikołki wykonuje.
A tu e, ma ode mnie e, samiczkę krzmy do wujka od szpaka. No to zachwycony jestem filmikiem. A tam już tysiąc, w dwanaście godzin jest tysiąc osiemset wyświetleń. No to zachwycony jest, nie? Zachwyceni są. Jakiego by wam tu knifa sprzedać na szybko? O! Bo tam wczoraj ktoś zamieścił zdjęcie i poprosił o komentarz, czy może być gołąb na szaro pomalowany. Znaczy gołębnik. No i, pa i patrzcie, jak jest u Krzysztofa. No i ja tam, ja tam napisałem, że Van de Page ma na szaro, a wloty ma na kolor pomarańczowy. No i czemu na pomarańczowy? No to mówię, że gołębie nie rozpoznają kolorów, ale jak jest na pomarańczowo, to, to, to jest taki odblask, to one z daleka to widzą i walą prosto w dechę, tam nie przesiadują na dachu albo coś takiego. Wal, walą prosto w dechę. No i ktoś mnie się tam pyta, ale po co? Bez sensu, przecież to odstraszający jest kolor. <laughs> To, no właśnie nie jest odstraszający. No, no, gołębie właśnie dzięki temu walą prosto w dechę. O, już tu fikołki wykonuje. A tu e, ma ode mnie e, samiczkę Krzysztof takiego zdechloka, takie małe, taki mały hyrc. E, no to córka, e, dwie jedynki, dwa pierwsze konkursy w ubiegłym roku. E, jako roczna, dwa, dwie niedziele z rzędu na dwa tysiące gołębi. No to tak przyzwoicie już, nie? I to tam wyprzedziła e, e, siema Dariusz Bieniek, wyprzedziła e, podobno e, pół godziny. Bieńka gołębie. No. Ty, Dariusz, e, to zadzwoń do mnie, bo e, jutro jadę do Michasia Świniarskiego, to by my wpadły do ciebie e, na jakieś kawkę. Wiesz, tam gołębie, gołębie w moje śmierdzące łapy nie będę brał, ale tam kawunię jakąś byś postawił, nie? pięćset trzydzieści dziewięć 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 pięć cztery osiem do mnie jest. Okej. Do good fluke, chłopaki. Nara.
Yy, nagrywam, Krzysztof. Chcesz się załapać? Nini. Ty nie jesteś medialny, nie? E, no tak na szybko. E, <clears throat> bo menedżer to zaraz będzie wciepował. Ni? Dzisiaj trochę po śląsku będę gadał, ni?
Pomnij tam o moich ładnych gołębiach.
Jakich?
Ładnych.
No jakie łacne, to kundle masz same, tam jednego gołębia masz ładnego. Znaczy, sorry, dwa, e, trzy, bo ta moja samiczka starą e, po, e, po córce Besta i jej córka, co ma dwie jedynki. No. E, e, dwa knify. E, tam ktoś dzisiaj na fejsie zapytał, e, co podać e, na robaki. Mnóstwo jest takich środków, ta in, inwermektyna, czy jak to się tam, te, kiedyś tam jakieś lewasole były, to, ale to wszystko szarpie nerki, no, znaczy wątrobę, to, to nie, nie polecam. Po prostu najlepsza jest kora wierzby i to z czterech wierzb, tam są różne te płaczące, różne i tak dalej. Kora, takie drobne gałązki, to jest z wiszącej, to takie drobne pociąć, podsuszyć tam na, na kaloryferze, czy wsadzić tam do piekarnika, czy do mikroweli tam na, na minutkę, do piekarnika na pięć minut i można na, na następny dzień gotować przez pięć dni. Jedna łyżka stołowa na, na litr wody, gotować przez pięć minut i podawać letnie. To jest bardzo gorzkie, gołębie tego nie chcą za Chiny pić, więc dajcie trochę miodu, więc przy okazji macie to coś w rodzaju powiedzmy takiego elektrolitu e, wzmacniającego. E, I drugi temat odnośnie drożdży, bo dużo osób podaje drożdże w płynie, tam doktor Wolc, Cel Oksygen, różne takie tematy, ale to, to jest, to jest relatywnie drogi produkt. Więc tak jak ktoś mi tam w komentarzu wczoraj napisał, że podaje drożdże piekarnicze rozpuszczone w letniej wodzie. Ja też to stosowałem, to stosuję. I, i podać tak trzy dni z rzędu, pół kostki rozpuścić w pół szklance letniej wody, dać na karmę. Wystarczy piętnaście minut odczekać. Ale, ale można też na przykład na noc zostawić, tylko, tylko jak zostawiacie na noc, to robi się taki, taki I drugi temat odnośnie drożdży, bo dużo osób podaje drożdże w płynie, tam doktor Wolc, Cel Oksygen, różne takie tematy, ale to, to jest, to jest relatywnie drogi produkt, więc tak jak ktoś mi tam w komentarzu wczoraj napisał, że podaje drożdże piekarnicze rozpuszczone w letniej wodzie. Ja też to stosowałem, to stosuję.
I, i podać tak trzy dni z rzędu, pół kostki rozpuścić w pół szklance letniej wody, dać na karmę. Wystarczy piętnaście minut odczekać. Ale, ale można też na przykład na noc zostawić, tylko, tylko jak zostawiacie na noc, to robi się takie, takie bardzo twarde, trzeba to pokruszyć. Dlatego lepiej piętnaście minut dać i tak dalej. I gołębnik ma po prostu roznieść. No i, i trzeci <laughs> temat. Dzisiaj oglądałem <laughs> na fejsie jakaś sraka, <laughs> znaczy dziewczyna, kobieta, mężatka oczywiście, napisała, no bo jej mąż lubi, jak ona ma purdrynkę, kuciapkę, cipkę wydepilowaną, a z kolei jej kochanek, który jest dużo lepszy od męża, lubi, jak ma krzaki. No i co, <laughs> co ona ma zrobić? Tam taki gościu się <laughs> wypowiedział, taki wierszyk ułożył. E, Po, powiedz tej e, dziewczynie, e, już zapomniałem, jak to tam się rymowało, powiedz tej dziewczynie, co ma problem z cipką, żeby se wydepilowała e, pół cipki, no. To się nie zrymowało, ale <laughs> mniej więcej tak. Pół cipki krzaków, a pół cipki, e, pół cipki e, e, wydepilowane. I to najlepiej w taką szachownicę, jak w Polsce piloci <laughs> mają, czyli połówka tak i połów, po, połówka w poziomie i połówka w pionie i będzie luks torpeda. No, i będzie, jak to się mówi, jak to mówi to przysłowie, Wilk City i Manchester City. Dobra, to good flug, ni? Pozdrawiam ze Szwecji, tu na ogródku jesteś u e, Krzyśka, ale idę ciulum dudą, bo piździ sam jak w Kielcach na dworcu. Good flug.